No i jestem teraz na takiej tarasie, wieży ni to widokowej. Tu się po schodach dużo wchodziło, tam są bagienka. Tu grunt widać i tam dalej w oddali jest zatokę chyba widać.
Płot nie wytrzyma.
No i tam jakieś chaszcze są. No wszystko tutaj w okolicach tego jeziora Turkusowego. Jestem na Wolinie cały czas. Słońce ładnie świeci, a za ciepło. Co to będzie latem, jak tutaj tak ciepło teraz? Najniższe, że człowiek za ciepło ubrany. O, tutaj tak to w dół wygląda. A teraz jestem już nad jeziorem Turkusowym. Ponownie zresztą obszedłem całe jezioro naokoło. Wcześniej był, przed chwilą była wieża. Tam mówiłem, że chyba na morze jest widok, ale to jest chyba na Zalew Szczeciński. A tutaj trochę ludzi jest, ale to nie przeszkadzają mi, oni bardzo sympatyczna rodzinka. No a tutaj jest, o, no bardzo wysoko, tutaj jest do jeziora. To tu pięknie musi być, jak wszystko jest rozkwitnięte, albo jesienią, kiedy mnóstwo kolorów liści jest, żółcie, brązy, czerwienie. Albo kiedy kwiaty kwitną, maj, może czerwiec. A niemniej jednak i tak mi się bardzo podoba, bo ptaków dużo. Tutaj świergocze. To się świeżego powietrza naoddychałem dzisiaj, to jest poezja, naprawdę. No, super. Naprawdę bardzo fajna wycieczka, bardzo dobry pomysł z tym przyjazdem tutaj.